Ruszyła 30. edycja Piłkarskiej Ligi Halowej Firm Dębickich. Z okazji okrągłego jubileuszu przygotowano liczne niespodzianki. W tej odsłonie do rywalizacji przystąpiło 18 drużyn, czyli o 5 więcej niż rok wcześniej. Jak podkreślają uczestnicy, te rozgrywki przyciągają, bo poza sportową rywalizacją oraz ruchem ważna jest również integracja i świetna zabawa.
Fajny czas, żeby się odstresować po całym tygodniu pracy, od studiów i żeby spędzić czas tu trochę więcej ze sobą.
Kurde, świetna sprawa. Spotkać się z kolegami, no i zagrać przy okazji.
Najlepsze, że można spędzić razem czas ze znajomymi, z kolegami, z przyjaciółmi i dobrze się bawić. I to jest takie nasze główny cel tych wypadów weekendowych.
Oczywiście. Jak człowiek grał tyle lat, to teraz warto popatrzeć, co grają, nie? Chociaż teraz nic nie grają, ale dobra, nie grają.
Radość z grania w piłkę. Kontakt z kibicami, z innymi zawodnikami, z innych klubów.
Daleko od żony.
<laughs> Też.
To chyba spotkania ze znajomymi i cele towarzyskie.
Zobaczymy. Dzisiaj jeszcze skład osłabiony, bo liga na trawie trwa, ale dobrej myśli. Wzmocnienia były, także zobaczymy, jak się ułoży liga. Sama radość grania, fan. To przede wszystkim to spotkać znajomych, pokopać, pograć. Sport to zdrowie, jak to mówię.
Wzmocniliśmy się przed sezonem, także myślimy, że powinniśmy mieć to bardzo dobry wynik.
My mamy zawsze jeden cel. Zwycięstwo w lidze. Jeszcze żeśmy tego nie osiągnęli.
Może ten sezon będzie właśnie
Przełomem.
Pozdrawiam wszystkie małżonki, wszystkie kobiety narzeczone, które pozwalają nam tutaj być. Dzięki.
Organizatorzy na tę jubileuszową edycję przygotowali liczne niespodzianki, a także atrakcje dla dzieci i młodzieży.
Jubileuszowa edycja musi być wyjątkowa. Mamy przygotowane dla zawodników, dla kibiców upominki, niespodzianki. Także edycja naprawdę musi być wyjątkowa ze względu na to, że jest 30.
Cieszy nas, że możemy zaangażować też osoby do 30. edycji, które wcześniej przez lata, przez dziesiątki lat budowały tę ligę. Robert Pych, koordynator Ligi Halowej, wraz z działem marketingu Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji przygotowali dla kibiców liczne atrakcje, tak żeby trochę urozmaicić jeszcze ten czas spędzony w Domu Sportu. Będą zabawy dla dzieci, będą konkursy z nagrodami.
Przygotowaliśmy szereg atrakcji dla dzieci, jak i dla młodzieży. Serdecznie zapraszamy do kibicowania. Terminarz jest udostępniony na fanpage'u Piłkarskiej Ligi Halowej Firm Dębickich. Serdecznie zapraszamy. Nie może Was zabraknąć.
Nad sprawnym przebiegiem i grą fair play czuwają sędziowie.
Dokładnie tak, także życzymy tu wszystkim dużo, dużo super bramek, akcji, no i kibiców przede wszystkim, żeby jak najwięcej było, bo po to to tworzymy, co nie? Żeby kultywować sport i rekreację w naszej cudownej Dębicy.
Pierwszy mecz w ramach Piłkarskiej Ligi Halowej Firm Dębickich odbył się 24 stycznia 1997 roku. Tę cieszącą się popularnością inicjatywę zapoczątkowali Kazimierz Sak oraz Tadeusz Miąsik. Przez 30 edycji rozegrano 6 tysięcy meczy, na boisku rywalizowało 9 tysięcy zawodników i strzelono 30 tysięcy bramek. Najwięcej zwycięstw ma na swoim koncie Prografix. Reprezentacja tej firmy wygrała aż 11 razy.
W pierwszym meczu spotkała się drużyna Temidy z jednostką wojskową. To było 24 stycznia 1997 roku. To była edycja taka, że grało się tylko w jednym sezonie. Zaczynaliśmy w styczniu, kończyliśmy 18 kwietnia. Natomiast jeżeli chodzi o rys historyczny, to graliśmy w różnych systemach, gdzie były nawet takie mecze, które graliśmy, że nie było autów, nie było rożnych. Piłka odbiła się od ściany, wracała i graliśmy dalej. To było bardzo śmieszne. To był jeden rok, gdzie nikomu to się nie spodobało. Były też sytuacje takie, że były bramki 2 na 5, czyli jeszcze przed remontem hali znosiliśmy bramki 2 na 3, wprowadzaliśmy bramki 2 na 5 i były w ten czas no, efektowne mecze, efektowne gole, bo jednak na hali bramka 2 na 5 to jest bardzo duża bramka. Po rozmowie z sędziami, z Jankiem Gawle, który jest sędzią w futsalu pierwszej ligi, zaproponował, żeby jednak prowadzić futsal pełen tutaj na lidze halowej, ponieważ to uspokoi grę i będą te mecze ciekawsze i z zatrzymywaniem czasu w ostatnich minutach i to faktycznie zrobiło, że ta liga stała się jeszcze bardziej atrakcyjna i na pewno jest ciekawa i kibice przychodzą i sam nawet teraz będąc na emeryturze pojawiam się tutaj i wspominam fajne czasy.
Liga przez najbliższe miesiące przyniesie wiele emocji. Czekamy na świetne zagrania i imponujące gole.